Hejka, dzień dobry kochani. Dziś będziemy robić sok e, z jabłek. Z jabłek, których spadły mi z drzewa, więc tak naprawdę albo coś nie zrobię, albo do wywalenia. I będziemy tak, będziemy, będziemy sobie przekrywać na pół. W środku te wszystkie dziurka brać. I jak będziecie widzieć, że tu są jakieś pikle czy coś, to też. Ale skóra zostawiać i później będziemy tak do sokowirówki dawać. A więc nic, zaczynamy. Aha, jeszcze co najważniejsze, nie wiem jaką ma ta dziura w sokowirówce, ja mam akurat dość mało, więc lepiej sobie już dam teraz na pół. E, w tym garnku mam już woda, tak żeby od razu miały ta kąpiel, żeby nie były ani brązowe, ani nic.
Może ja teraz proszę. Ja ci to sama.
Okej. Okay.
Nie.
Już jesteśmy w kuchni, już nasze jabłka mam gotowe. Już nie są chrobaczywe i pestek nie ma, co najważniejsze. Dalszą część będziemy robić w sokowirówce. Będziemy sobie je wrzucać. Wrzucać, tu będzie nam sok wypływać i będziemy sobie to przelewać najlepiej zaraz do jakiejś większej misy. Może być większą misa, czy tak jak ja mam garnek. Fajnie jak y, jest miarka, no ale nie musi być, wiadomo. Więc tak naprawdę co? Zaczynamy dalej i Całe jabłka, wszystkie jabłka mamy przez sokowirówkę przelecane i tu mamy już sok gotowy. To będziemy teraz przelewać te nasze soki przez taki filtr. To jest tak naprawdę filtr do wina, żeby było klarowne, ale też do soków idzie spokojnie wykorzystywać. Więc ja tu mam taki halter. Wszystko możecie spokojnie kupić na Allegro. Ja wszystko tam kupuję, wszystko się znajduje. I tak to będę właśnie montować. Albo jakoś samemu myśleć. I ja będę wszystko przelewać przez taką miarkę, z tego względu, że tu jest dziubek i bardzo spoko to wychodzi. Czy trzeba filtrować? Mi się wydaje, że tak, ja filtrowałam, bo tu jest dużo piany w tym winie. I powiem wam ostatnio, że próbowałam zaprawiać sama ta piana, bo ona jest bardzo dobra do owsianek. To powiem wam się, że żaden słoik mi się nie zaprawiał. E, po prostu to zaczęło tak musować, że te zakrętki aż były wypuchłe, wszystko musowało i wszystko było do wyrzucenia, a więc nic. To bierzemy się do roboty. Trochę odlałam tego soku z tego filtra i on wygląda tak. Zobaczcie, jaki jest super klarowny. Tego jeszcze tak nie widać, bo to, ten mój pojemnik trochę jest taki mleczny, ale widzicie? Elegancko. Zaraz wam pokażę blisko, jak to wygląda.
Już właśnie fajnie przez ten filtr nam przeleciał. I tutaj mam flaszki. Oto są flaszki z piwa, zostały umyte, zdezynfekowane. I tak naprawdę będziemy sobie przelewać. Dam sobie mój lejek. I ja będę przelewać taką oto miarką. Możecie tam czym chcecie. A więc nic, przelewamy. Sok we flaszkach. A teraz sobie naszykujemy garnek. Na dole ze szmatką. Szmatka. Nalejemy. Mamy już szmatka. Nalejemy sobie wody. I wsadzimy tu rajn niezakręcone nasze butelki z piwa. Se je włączymy. Właśnie tu już mi pomału zaczynają się gotować nasze butelki. Żeby sprawdzać, jak długo się mają gotować. Do tego będziemy potrzebować taki termometr. Oryginalnie on jest termometr do mięsa. Będziemy sobie wsadzać i sprawdzać, ile stopni ma tak naprawdę nasz sok. To sobie już wsadzimy, ale to nie, to potrzeba trochę czasu, bo tak widzicie, tu jest dość wąski, więc nie ma nie wiadomo ile wody. No na razie ma takie dwadzieścia sześć stopni, ale jeszcze w sumie nawet woda do porządku nie zawra. A jak będzie miało już te sześćdziesiąt pięć stopni, to bierzemy sobie takie kapsle. Ja kupiłam je na Allegro razem z kapslownicą. Wy możecie równie dobrze robić w takich butelkach, co mają takie otwieracze, że pk. Nie wiem, jak to się nazywa, więc nie chcę teraz yy, wymyślać nas. I oczywiście będziemy potrzebować e, rękawice. Jak będziemy wyciągać kapsel rein, kapsel so drauf, kapslownicą i cyk, fertig do spokojnego miejsca. I najlepiej sobie zapisać na tych e, butelkach, kiedy one zostało zrobione. No i tak naprawdę to na tyle, więc nic, teraz pozostało nam tylko czekać, aż się zagotują, aż nasze, nasze soki będą miały te sześćdziesiąt pięć stopni.
Gotowe nasze soki. Jeśli taki film się Tobie podobał, zostaw łapkę w górę. Jeśli masz pytania, to na dole w komentarzu. To nic. Do kolejnego. Pa!
Mama, mama, ja wiecie.
Już.